Drodzy hodowcy, teraz będziemy prezentować bardzo wyjątkowego gołębia. Określiłbym takim słowem nawet rodzynek wśród tych wszystkich gołębi, gdzie oczywiście wiadomo, pierwsza pozycja ważna, druga, trzecia, czwarta, ale gołąb, którego prezentuję, to Belg, dwudziesty piąty rocznik, dwadzieścia dziewięćdziesiąt jeden pięćset osiemdziesiąt jeden. Uwaga, drodzy hodowcy, gołębia, którego prezentuję, to samica, bym powiedział, ciut mniejsza niż średnia, nie jest taki standardowy gołąb średniej wielkości. Jak na samicy bym powiedział idealna taka do ręki, bardzo fajny balans. Gołąb, który się super prezentuje, jego prawe skrzydło, ostatnia lotka do rzucenia, lewe skrzydło, bajka. Lecz, drodzy hodowcy, pochodzeniem, jeżeli chodzi o tego gołębia, nie wyobrażam sobie, żeby po prostu ktoś przeszedł koło tego gołębia obojętnie. Dlaczego? W tym gołębiu mamy kombinację trzech, a w sumie czterech naprawdę najbardziej topowych połączeń, jakie możemy w hodowli rodziny Herbots w ogóle ściągnąć, jeżeli chodzi o, zaznaczam słowo, długi dystans. Dlaczego? Gołębiem, e, dziadkiem od strony ojca jest gołąb e, Barcelona Devil. Pierwszy narodowy zwycięzca Barcelona na siedem tysięcy gołębi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Gołąb, którego teraz macie na, na makiecie, to gołąb, który jest bezpośrednio tej samicy dziadkiem. Od strony, zaznaczam słowo, e, ojca. To jest fajnie nawet tutaj pokazane na rodowodzie w tym miejscu, czyli bezpośrednio Blue Devil e, jest e, synem Barcelona Devil i Barcelona Devil był pra-, parowany na Barcelona Lucy. Barcelona Lucy to znowu gołąb, który jest na kolejnej prezentacji, gdzie jakbyśmy już tutaj dołożyli, e, tego gołębia do swojej babki, to zobaczcie hodowcy, jak się ten gołąb fajnie prezentuje. Może no, nie użyłbym słowa kopia, ale no, bardzo temu gołębiowi jest blisko. Gdzie zaznaczam, no to jest wiadomo gołąb z dwudziestego piątego roku, ten, który teraz jest młody z tego sezonu. Przepiękny gołąb, przepięknie przygotowany, bardzo dobrze te gołębie są wyhodowane. No i tutaj mamy jeszcze akcent od strony matki jednego bardzo też wyjątkowego gołębia, a mianowicie New Laureata. New Laureat, wiadomo, gołąb bardzo rozpoznawalny w Polsce, osiągający spektakularne, e, osiągający spektakularne wyniki na długim dystansie. I mamy tu bezpośrednio wnuczkę New Laureata, czyli dosyć, że mamy wnuczkę Barcelona Devil, wnuczkę Barcelona Lucy, wnuczkę, e, New Laureata, no to jeszcze tutaj od dołu mamy, przez, przez to, że to było, e, gołąb w hodowli rodziny Herbots od, e, Batenburg van der Merwe, czyli od, od hodowcy, gdzie New Laureat się znajduje, był parowany na Etterbark. Etterbark to tak samo pierwszy International Ace, e, Barcelony, gołąb, który był również super wybitnym gołębiem na, na długim dystansie. Także kombinacja typowo długiego dystansu. Ktoś, kto dzisiaj potrzebuje wzmocnić swoją krew pod kątem typowo ultra długi dystans, loty Barcelona, loty międzynarodowe, loty od siedemset kilometrów wzwyż, to dla mnie, szczerze drodzy hodowcy, Top of the top i to naprawdę samica, która nie chce już nic więcej mówić, jak tylko to, że ktoś, kto będzie tego gołębia licytował, to naprawdę będzie miał w hodowli ogromne, ogromne, ogromną pociechę z tego gołębia. Także zapraszamy. Mistrzostwo dla mnie osobiście, cztery gołębie jako dziadkowie, kombinacja. To jest takie fajne powiedzenie all in one, czyli wszystko w jednym. To tak fajnie to jest, określa zawsze, że cztery gołębie w jednym są z, z, zbite tak jakby w jedną całość.